Witam Państwa, witajcie kochani. Dzisiaj różne sprawy przywiodły mnie i małżonkę do pięknego miasteczka Wołomin. A tu jest urząd miejski. Tam perspektywa na różne place. Tu jest starostwo od tyłu. Tak to jest w naszej kochanej Polsce, że pewne sprawy urzędowe na miejscu nie da się załatwić. W mieście wojewódzkim, stołecznym można, ale trzeba stać w kolejkach całymi dniami. A okazuje się, że te same sprawy kilkadziesiąt kilometrów dalej, akurat w mieście Wołomin, załatwiają od ręki. No, więc dlatego tu jesteśmy. Kilka słów o miasteczku. No, miasteczko stare, tam historyczne. No, największą ciekawostką jest to, że tu w czasie II wojny światowej pod Wołominem odbyła się wielka bitwa pancerna trzecia po Kursku i po Falaise. I tu Niemcy ruskim generalnie łupnia dali, no ale wybuchło nasze powstanie i tam rozwaliło im koncepcję dostarczania tu wojsk. I podczas powstania najważniejsze dla Niemców było utrzymanie arterii przelotowych przez Warszawę. Właśnie po to, żeby tu wyjeżdżały ich czołgi i dalej się biły z ruskimi. No, Ruscy to potem brutalnie wykorzystali, wyparli Niemców za Wisłę. Nam nie pomogli, ale to taka historia. Potem się gdzieś przejdę dalej, to inne ujęcia nagram. No, tu mamy paczkomat. Na nim herb Wołomina. Orzeł z Archaniołem Michałem. Jestem na zapleczu starostwa, idę od frontu go pokazać. Tu, kochani, widzimy starostwo powiatowe w Wołominie. Od frontu. O. Tu jest też ten herb. No, Wołomin, no, nie przygotowywałem się do tego filmiku. A tak ze 30 tysięcy mieszkańców to chyba ma. Generalnie jest to teraz wielka sypialnia Warszawy. No, to jest stara część Wołomina, to jest ta zabudowa, jeszcze takie domy, kamienice. Jeszcze sprzed kilkudziesięciu lat, tak. No, są tu też całe osiedla, blokowiska. Generalnie był tu kiedyś taki zakład Stolarka Wołomin, no ale pewna ciemna grupa interesów go zlikwidowała. Był tu też Skok Wołomin, czyli taka ośmiornica finansowa typu Amber Gold. Też obiecywała ludziom duże zyski, a tak naprawdę chodziło, żeby wyłudzić pieniądze. Kilku cwaniaczków zarobiło miliony, a znów kilka tysięcy ludzi straciło swoje majątki. O, jest tu kebab. Turcy mają się dobrze. Kebab smakuje.
No i oczywiście na Wołomin to tam z lat 90. to Wołomin Pruszków tak, że niby to zwalczające się grupy, a w rzeczywistości to tam różnie było. Na początku współdziałali, potem się kłócili, tasowali. To do dziś to działa. Żona sprawę załatwiła w parę minut, to jest po prostu mega sukces. I teraz jesteśmy na obrzeżach Wołomina, wpadniemy, przekąsimy w McDonaldzie. Tu jest stacja benzynowa. Jeszcze pokażę drogę przelotową z Wołomina w stronę Kobyłki. Idę trochę przez trawnik, ale może nikt mnie nie pogoni. No. Tu się zaczyna Wołomin. Tu już jest Kobyłka. Krótka relacja, bo tam raz, dwa się sprawa załatwiła. Wracamy do domu. No niemniej jednak proszę o lajki, suby, jak komuś się spodobało. Ruch jak widać, to są jedne wielkie sypialnie Warszawy. Nie? Warszawa ma tam niecałe 2 miliona, a dodatkowy milion jeszcze pracuje w niej. Gdzieś to towarzystwo musi mieszkać i spać i to jest jedna z takich okolic, akurat po prawej stronie Wisły. A wokół Warszawy te wszystkie miejscowości to jedne wielkie sypialnie. Jeszcze raz dziękuję. Pozdrawiam Państwa. Proszę, lajkujcie, komentujcie. Kończę transmisję.